Miasto od dwa tysiące jedenastego roku wydało dziewięćdziesiąt cztery decyzje w tej sprawie. Aby odzyskać swoje dawne mienie, musi oddać przedsiębiorcom ponad dziewięć milionów złotych. Z tą inicjatywą wyszli radni Prawa i Sprawiedliwości.
Skoro są grunty gminne, to po pierwsze można sprawdzić, jak one są zagospodarowywane, bo przecież w warunkach zagospodarowania, zagospodarowywania przez każdy z tych podmiotów, który nabył na własność te, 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 te grunty, te nieruchomości, było określone, co on ma tam zrobić. W skali Polski to były, to były grunty, które jeden z podmiotów, podaję przykłady autentyczne, miał wybudować lotnisko nad morzem w Ustroniu Morskim. Nie wybudował. A więc gmina ma interes przywołać administracyjnie oczywiście do porządku taki podmiot.
Przeciwni zmianom są przedstawiciele Kongresu Nowej Prawicy.
Ta decyzja, e, którą e, radni razem z prezydentem chcą przeforsować, jest według nas, konserwatywnych liberałów, sprzeczna z podstawowymi zasadami, którymi powinniśmy się kierować jako politycy i urzędnicy miejscy. Po pierwsze, to trzeba zaznaczyć, że własność prywatna zawsze będzie lepiej zarządzana niż własność publiczna. A więc jeśli miasto chce, żeby te własności, które są w naszym mieście, były dobrze zarządzane, powinny trafić po prostu w, w, w ręce ludzi, którzy lepiej się tym zajmą, co jest właściwie dla nas oczywiste. Druga sprawa jest taka, że prawo nie działa wstecz.
Prawicowcy namawiają sprzymierzeńców Tadeusza Krzakowskiego do założenia własnej działalności gospodarczej.
Mamy taką propozycję dla pana Szetelnickiego, dla pana Bytnara, naszych legnickich radnych, aby y, najpierw wzięli się sami za jakąkolwiek działalność gospodarczą, a potem proponowali, że oni to wezmą już jako radni w swoje obroty, bo przewidujemy, że najprawdopodobniej y, miasto nie zaspokoi potrzeb w, w taki sposób jak prywatni przedsiębiorcy, gdyż prywatni przedsiębiorcy cały czas nastawieni są na tym, żeby y, mieć klientów, przez co rozumiemy, że muszą zapewniać jak najlepszą jakość usług.
osiemdziesiąt dziewięć wniosków w tej sprawie trafiło do legnickiej prokuratury.
Te wnioski ze strony magistratu wpłynęły do nas dlatego, ponieważ magistrat, wnioskujemy, uważał, że decyzje powinny być uchylone, bo chciałby po prostu odzyskać to mienie, które zostało w ten sposób uwłaszczone. Prokurator zbadał podstawy prawne, doszedł do wniosku, że rzeczywiście takie sprzeciwy można skierować i skierował je. Mieliśmy na to bardzo mało czasu, ponieważ wnioski magistratu wpłynęły do nas bardzo późno, już po świętach. Natomiast mieliśmy tu już szczególną procedurę, która pozwalała na skierowanie takich wniosków tylko i wyłącznie do szesnastego kwietnia, co też oczywiście uczyniliśmy.
Magistrat dodaje, że każdy przypadek będzie traktowany indywidualnie. Sprawa dotyczy tylko lokali komercyjnych, a każda decyzja będzie się kończyła postępowaniem administracyjnym.